10 499 zł. Tyle dokładnie trzeba zapłacić za najnowszego iPhone'a 14 Pro Max 1 TB. Ładna kwota, prawda? Ale do tego, jak dodamy nowe słuchaweczki, robi się nam już 12 000 zł. Co można by innego za to kupić? Pewnie pomyślicie, że kask. Tak, Arai RX7V Carbon jest nawet droższy. Chociaż ja pewnie wolałbym kupić trzy zwykłe modele RX7V i mieć je do końca życia. Ale nie zaczynajcie zdania od ale, ale motocykle też można za to kupić. Przeczytałem wszystkie komentarze, które zostawiliście pod ostatnim filmem, co jest mega fajne, bo podsunęliście kilka naprawdę dobrych pomysłów. Dodałem do tego własne przemyślenia i mamy oto kolejną listę motocykli, którymi warto się zainteresować w budżecie 10-12 tysięcy złotych. Niektóre zdecydowanie tańsze, inne graniczące z tą kwotą. Mamy totalną mieszankę dla każdego. Lecimy. Początek zaczniemy bardzo nietuzinkowo, ponieważ nie od Japonii. Tak, za 10 kafli uda nam się kupić coś z Europy i będzie to motocykl, który jest przedstawicielem wymierającej już klasy roadsterów. Jeżeli podoba Wam się model R90, ale podobnie jak ja uważacie, że jego cena jest nieadekwatnie wysoka do tego, co oferuje, to może warto spojrzeć na dziadka. W sensie jego dziadka. I to był ten żart. Poznajcie BMW R1100 i R1150R. Najpierw był produkowany model 1100 od 1994 roku, później model 1150, którego produkcja została zakończona w 2005 roku. Motocykle te to odpowiednio poprzednik oraz następca, więc omówimy je sobie w jednym punkcie. Różnic jest jednak kilka. A najważniejszą jest oczywiście silnik, który w modelu 1100 ma moc w okolicach 75 koni mechanicznych oraz pięciobiegową skrzynię biegów, a następna generacja posiada już 95 koni mechanicznych i 6 biegów. Moment obrotowy produkowany przez Boxera został na podobnym poziomie. No właśnie. Silnik to znany fanom BMW Boxer. Dwa cylindry naprzeciwko siebie ułożone w poprzek motocykla. Bardzo charakterystyczna jednostka, która zapewnia grzanie w stopy, trochę wibracji, szczególnie na postoju i przyjemnie niski basowy dźwięk. Nie jest to sprinter we wkręcaniu się na obroty, a tym bardziej demon prędkości. Praca skrzyni biegów jest raczej twarda i czujemy tutaj starą, dobrą motoryzację. Jeżeli znudziły Wam się cruisery, ale nogami i rękoma będziecie bronili się przed nowoczesnością i elektroniką, to ten model może być dla Was objawieniem. Klasyczna linia, bokser, wał napędowy, wygodne siedzisko. Motocykl waży w okolicach 230-240 kg, więc jest lżejszy od dużego cruisera, ale jest też od niego wyższy. Choć silnik siedzi nisko, generalnie wolne manewry na ciasnym parkingu czy przepychanie się między samochodami w korku do przećwiczenia. Cena? Starszy model znajdziemy właśnie do 10 tysięcy złotych, natomiast młodszy model zaczyna się od 11 tysięcy złotych i w zależności od stanu przebiegu i dodatków jego cena wspina się w górę. Skoro był roadster, to teraz czas na coś sportowego i tym razem będzie to mój ulubiony model sportowy A w zasadzie jego silnik. Myślicie, że powiem o CBR? Nie. Moim ulubionym motocyklem sportowym jest, fanfary, Suzuki GSX-R 750. Lekkość i precyzja połączona z dużą mocą, a do tego absolutny brak elektroniki. Nie można trafić lepiej. Żaden tam Stucati, chociaż w Suzuki też są różne stuki i puki, żadne Aprilie czy R6. To właśnie GSR 750 jest najlepszym motocyklem sportowym na świecie. I to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, ale podpisuję się pod tym obiema nogami. Uwielbiam ten motocykl za silnik jak żaden inny. Naprawia wszystkie problemy klasy 600, czyli brak dołu, słabą elastyczność czy ogólne braki w mocy. Jednocześnie nie dotykając wad litrowych odpowiedników, czyli za dużej mocy, która tylko czeka na twój błąd. Niedogrzane opony, plamę na jezdni czy po prostu brak doświadczenia. Suzuki GSX-R 750 to złoty środek, który zbiera wszystkie zalety obu klas i daje nam je na tacy. Jeżeli miałbym wrócić do motocykla sportowego, nie wrócę, ale gdybym miał, to właśnie do niego. Choć wybrałbym pewnie młodsze roczniki, to w naszym budżecie także da się kupić zdrową, słynną 750. Głównie dlatego, że ten model był produkowany od czasów dinozaurów, a tak naprawdę jakieś 30 lat. Nas interesują modele z roczników 2002, 2003 i jak się uda ustrzelić, to również 2004. Ten ostatni właśnie był motocyklem, który osobiście posiadałem i dałem za niego jakieś 12 tysięcy złotych, czyli idealnie mieściłem się w naszym dzisiejszym budżecie. Różnic pomiędzy tymi modelami jest kilka i chyba najważniejszą będzie to, że w 2004 roku kompletnie zmienił się wygląd. Motocykl bardzo mocno odmłodniał i choć nadal, szczególnie bak, jest bardziej kanciasty niż konkurencja, to nawet dzisiaj, po tylu latach, wygląda po prostu dobrze. Dobra wiadomość jest taka, że 750 zawsze była oczkiem w głowie Japończyków. W sensie, aż nie zakończyli jej produkcji. W tym samym roczniku 750 zawsze dostawała lepsze wyposażenie niż 600. Lepsze zawieszenie, czasem lepsze heble i na przykład szybciej dostała wtrysk paliwa. Minus, jest to mniej popularny model, więc znacznie trudniej go upolować niż właśnie taką 600 czy nawet litra. Ale naprawdę warto, więc powodzenia w szukaniu. Postscriptum. Zdecydowanie nie jest to motocykl dla początkujących, ale mam nadzieję, że z tego zdajecie sobie już sprawę. A gdzie turystyka, zapytacie? Już spieszę z odpowiedzią. Motocykl wytrzymały, dynamiczny, komfortowy, choć nie przesadnie i jak na swój wiek wciąż ładny. A jednocześnie nie ma go na tyle dużo, aby był nudną, powtarzającą się maszyną. I tutaj na pewno Was zaskoczę. Yamaha TDM 900. Wprawdzie ten model ma ogromny rozstrzał cenowy, ponieważ można go kupić zarówno za 8, jak i 20 tysięcy złotych, więc teoretycznie mieści się w naszym budżecie, ale do tych najbardziej zadbanych i najlepiej wyposażonych maszyn będziecie musieli dopłacić. Choć osobiście uważam, że 20 tysięcy za TDM-a to już gruba przesada. TDM-ka bardzo mocno wyprzedziła swoje czasy, bo w zasadzie jest takim protoplastą dla dzisiejszych tracerów.
Wysoki prześwit, ale mierna zdolność terenowa. Za to wyprostowana pozycja za sterami i przyjemny, wygodny kąt ugięcia kolan. Jakby ta część się nie będzie męczyć. To jest bardzo ważne w dłuższej trasie. Jeszcze.
Szczególnie, że tego nie widać na nagraniu. Pokazujesz kolano.
A, no zajebiście tutaj mam. Dzisiaj mam podwiązki. A do tego silnik, który z jednej strony nie ma może ogromnej mocy i na papierze nie brzmi zachęcająco. Jednak w praktyce bardzo szybko i chętnie wkręca się na obroty. Tego nie przeczytacie, tak jakby to musicie przejechać, żeby zobaczyć, jak on przyjemnie się wkręca na te obroty. Zdecydowanie pomaga w tym 89 Nm dostępnych w pełnym zakresie już od 6000 obrotów. Owszem, najlepiej czuje się powyżej 3000 obrotów, bo poniżej znajdziemy głównie wibracje, ale dwucylindrowy silnik nie sprawia wrażenia, że męczy się z tym motocyklem. Nie czułem też, że potrzebuję więcej mocy. TDM jest zaskakująco sprawnym sprzętem. Oczywiście TDM ma swoje wady. Poprzednia generacja miała bardzo kiepskie światło. Nie wiem, jak jest z 900, tutaj liczę na komentarze właścicieli. Jest też trudny dostęp do filtra powietrza i warto regularnie sprawdzać luz zaworowy. Natomiast kto jest wolny od wad? Yamaha TDM 900 to bardzo dobry motocykl, do tego zdecydowanie bardziej unikatowy niż Fazer czy FJR. Niestety jest przy tym też mniej ogłoszeń z tym sprzętem, choć tragedii nie ma. Szukajcie, przejedźcie się, bo TDM-a warto poznać. Dobra, to teraz jakieś nakedy. I to nie byle jakie, bo współczesne. Pamiętam, że gdy pierwszy raz zobaczyłem ten motocykl, to strasznie mi się spodobał. Bardzo ostro cięte linie, złowrogi wzrok i większa niż konkurencja pojemność. Oj, byłem fanem. Do czasu, aż zobaczyłem następną generację, bo ta druga generacja spodobała mi się jeszcze bardziej. Za około 10 000 złotych spokojnie kupimy Kawasaki Z750 pierwszej generacji. A jest to zdecydowanie bardzo charakterystyczny i niepodrabialny Street Fighter. Silnik to 750 w postaci 4 cylindrów, ale jeżeli spodziewacie się wystrzałów mocy, jak w przypadku Giggsa 750, którego przed chwilą opisywałem, to pozwólcie, że Was rozczaruję. Nic z tego. Mocy owszem jest więcej niż w przypadku typowych przedstawicieli 600, ale 110 koni mechanicznych to nie jest jakoś przesadnie dużo. Niutków też jest trochę więcej, więc poprawia się środkowy zakres obrotów i elastyczność, ale w żaden sposób motocykl nie nabiera na dzikości. Sprzęt waży na sucho 195 kg, więc mimo większej mocy jest też cięższy niż Hornet 600, FZ6 czy GSR 600. W praktyce nie czuć tego podczas jazdy. Motocykl dobrze czuje się zarówno w mieście, jak i przy nabieraniu większych prędkości, jednak poza lepszą elastycznością silnika nie wykazuje specjalnego talentu do bycia szybszym niż wcześniejsze nakedy klasy 600. A miało być tak pięknie. Czy warto? Ja akurat lubię ten motocykl, ale zdecydowanie w jego następnym wcieleniu. Pierwsza generacja była w sprzedaży od 2004 roku do 2006, I co ciekawe, występowała również w wersji S, tylko ta pierwsza generacja, czyli z owiewką. W naszym budżecie spokojnie zmieści się większość ZR-ów pierwszej generacji, a jeżeli interesuje nas druga generacja, czyli ta od 2007 roku, to ich ceny zaczynają się od 14 tysięcy złotych. I jak dla mnie są to wyjątkowo dobrze narysowane motocykle. To teraz połączenie motocykla sportowego z wygodą turystyka i uniwersalnością Nakeda. Tak, wszystko to dostajemy w pakiecie, wybierając SUZUKI GSX 650F. Motocykl zadebiutował w 2008 roku i trzeba przyznać, że do dzisiaj wygląda dobrze. Przynajmniej dobrze. Choć konstrukcyjnie bliżej mu do Bandita, to kształt owiewek był znacznie bardziej inspirowany sportowym modelem GSX-R. Widzimy takiego małego diabełka tam. Dostajemy więc w pełni zabudowany owiewkami motocykl, który jednak zachował obszerną kanapę i podwyższoną kierownicę, co pozytywnie wpływa na komfort. Podoba Ci się wygoda Bandita, ale chcesz bardziej sportowy wygląd? Podkreślam, wygląd, nie charakter. Tadam! Oto właśnie GSX 650F. A nam tu biegają jakieś wielkie szczury, takie dwumetrowe. No ale to winda chyba. Szczury jeżdżą windą. Silnik to konstrukcja, która zasilała także Bandita, czyli sprawdzone 4 cylinderki o mocy 85 koni mechanicznych. Motocykl trudno nazwać sportowcem. Nie, on taki nie jest. W zasadzie rozpędza się tak samo szybko jak Bandit, a to oznacza, że no, nie jest źle. Pierwsza setka w 3,5 sekundy. Nawet dzisiaj ciężko dyskutować z takimi osiągami. Jednak nasze świńskie galopy skończą się po przekroczeniu 200, a dokładnie przy 215 km na godzinę. Niby można tak jeździć, ale uwierzcie mi na słowo, że nie chcecie testować skuteczności układu hamulcowego GSX-F-a przy tej prędkości, bo jest on, uwaga, żaden. To jedna z cech tożsamych z Banditem i niestety jest to ta zła cecha. Jednak kiedy już się do tego przekonamy, przyzwyczaimy, okazuje się, że to bardzo uniwersalny, ciągle dobrze wyglądający motocykl w pełnych owiewkach. Więc jeżeli na przykład TDM brzmi dobrze, ale nie pasuje Ci jego wygląd, to może właśnie GSX 650F będzie tym, czego szukasz. To konstrukcja, która zadebiutowała w 2008 roku, więc nie ma na karku jeszcze miliona lat. Choć ze względu na dobry silnik właściciele lubią kręcić kilometry. W naszym budżecie spokojnie znajdziecie coś wartego uwagi. A jak lekko dosypiecie, to można znaleźć miłość na długie lata. To teraz motocykl, który nigdy mi się nie podobał. Wizualnie. Rozumiem go i szanuję, ale wizualnie jest dla mnie nijaki. Od początku miał udawać kogoś, kim nie był w stanie być. Tak bardzo zapatrzony w swojego większego, potężniejszego brata, że ubrał się w za duże ciuchy, myśląc, że będzie spoko. A jego ksywa to Baby B King. Tak jak teraz są ci raperzy Young coś tam, nie?
Young Leosia i tak dalej, tak wtedy był Baby B-King. SUZUKI GSR 600 nigdy wizualnie mi się nie podobał. Musiałem naprawdę długo na niego patrzeć, aby dostrzec jakieś plusy tej stylizacji. Ale pamiętajcie, że to, że mi się coś nie podoba, to tylko i wyłącznie moje zdanie. Wy możecie mieć zupełnie inne. I to jest fajne. GSR 600 to przyzwoita maszyna stworzona, by konkurować na przykład z modelem FZ6 czy Hornetem od Hondy. Miał być takim Gixem, ale bez owiewek i choć moim zdaniem przydałoby się tutaj włożyć papryczkę chili, albo nawet dwie, żeby tak się stało, to nie można pomijać tego sprzętu tylko dlatego, że miałem co do niego większe oczekiwania. A miałem w chuj większe. Ale poczekajcie na GSR 750, tam sobie pojeździmy. SUZUKI jedzie równie dobrze co Hornet, z tego samego rocznika, a niewielka różnica mocy jest w zasadzie nieodczuwalna. Oznacza to, że mamy spokojny dół, który sprzyja początkującym bikerom oraz moc w górnym zakresie, która gdy tylko tego naprawdę zapragniemy, tak naprawdę, naprawdę, spędza GSR-a do 100 km na godzinę w 3,5 sekundy, a motocykl przestaje się rozpędzać dopiero w okolicach 225 km na godzinę, co na sprzęcie bez szyby i tak już targa naszą głową niemiłosiernie. Hamulce są co najwyżej przeciętne. Pozycja za kierownicą przyjemna, choć kanapa jest zdecydowanie mniej mięsista niż w Bandicie czy GSX, czy tym, co mi przed chwilą opowiadałem. <laughs> No i kanapa jest zdecydowanie mniej mięsista niż ta w Bandicie czy jego bracie GSX 650F. Tak, SUZUKI jest też w mojej opinii jednym z tych producentów, którzy klepali naprawdę przyzwoite maszyny pod względem trwałości. Ceny od 9 do 16 tysięcy złotych, więc spokojnie mieścimy się w naszym budżecie. Jeżeli ktoś się skarży, że CBR F4i kosztuje ciągle tyle samo, to spójrzcie na cruisery. 20 lat na karku, zero elektroniki, prosta budowa, a ceny nie tylko nie spadają, a rosną. I bardzo chciałbym rzucić Wam tutaj mięsem w postaci świetnego sprzętu za 10 koła, ale po pierwsze przyznam się bez bicia, że moja wiedza na temat cruiserów z lat 90. jest ograniczona, a po drugie one w większości są droższe niż nasz budżet na to pozwala. A nie chcę dawać tutaj sprzętów, które zaczynają się już rozpadać. Dlatego przykładem niech będzie Yamaha DRAGSTAR 650, która ledwo, tak minimalnie na rzut mieści się w naszym dzisiejszym budżecie. DRAGSTAR 650 jest wizualnie potężniejszy i większy niż Virago 535 czy Shadow 600, o których opowiadałem Wam ostatnio. Tutaj mamy do czynienia z krążownikiem szos, choć w skromniejszym wydaniu z mniejszym silnikiem. Obłe kształty, duże błotniki, miła dla oka linia nadwozia. Pełna klasyka, która już się po prostu nie starzeje. Silnik V2 oferuje nam skromne 40 koni mechanicznych i 51 Nm. I teraz powiecie, Daniel, co to nam tutaj w ogóle pokazuje? Przecież cruiser musi mieć powyżej litra pojemności. Wiadomo, im większy silnik, tym robi się fajniej. Ale jeżeli ktoś chce kupić motocykl, którym i tak nie będzie jeździł szybciej niż 120 km na godzinę, no bo po co? A do tego ma być łatwy w prowadzeniu, a DRAGSTAR waży 229 kg na sucho, więc łatwo się nim jeździ, ma być prosty w obsłudze i mało palić, to Yamaha stworzyła odpowiedniego krążownika szosy. Mamy oczywiście kiepskie hamulce i nadmiar chromu, ale Dragstar może stać się bardzo ładnym i sensownym boberem. Cena raczej zaczyna się od 12 000 złotych i tego musicie mieć świadomość. To teraz Was zaskoczę i włożę jedno jabłuszko z robaczkiem do naszego koszyka. Nie jest to sprzęt dla każdego, raczej dla odważnych i świadomych bikerów. I osobiście polecam nowszą wersję, ale ta z kolei przekracza znacznie nasz budżet. Opowiedzmy sobie o trzech cylindrach, bo w tej cenie, w naszym dzisiejszym budżecie 12 000 złotych, możemy o tym pomyśleć, choć z duszą na ramieniu. Triumph Sprint w odmianie 955i oraz 1050, bo o nich mowa, to motocykle, które powstały w tym samym celu co dzisiejsze Kawasaki Z1000 SX, H2SX czy GSX S1000 GT, czyli do szybkiej i bardzo szybkiej turystyki. 955 i 1050 to starszy i odpowiednio młodszy brat i trochę ich dzieli zarówno wizualnie, jak i technologicznie, ale spełniają to samo założenie. Mają dostarczać sportowych wrażeń z jazdy przy zachowaniu większego niż sportowe motocykle, bo turystycznego komfortu oraz użyteczności na co dzień. Dlatego bardzo często znajdziemy te modele wyposażone w kufry. Tak jest, poza wysoką szybą z przodu mamy także kufry. Miałem sposobność poznać kilku właścicieli tych maszyn i cechą wspólną tych właścicieli, nie maszyn, było zadowolenie z tych motocykli. Co mnie bardzo zaciekawiło, bo chwalili swoje maszyny nawet gdy przyznawali mi się, że pojawiały się bolączki z elektroniką, które musieli rozwiązać. Sprint daje im wiele przyjemności z jazdy i swojego rodzaju indywidualność, która im po prostu bardzo pasuje. Więc nie powiem Wam, że to idealny sprzęt dla każdego, ponieważ zdarzają się pewne charakterystyczne usterki, nie ma go też dużo na rynku i nie każdemu się spodoba. Ale ma w sobie coś, co może akurat spowoduje uśmiech na Waszej twarzy i taką iskierkę wokół. 955 waży na sucho 207 kg i ma 110 koni mechanicznych oraz 97 Nm. Brzmi podobnie do Hondy VFR z poprzedniego odcinka, prawda? Triumph daje nam ciut lepsze osiągi, choć Honda ma przewagę trwałości. Jeszcze lepiej wygląda młodszy brat w postaci modelu Sprint 1050. Moc rośnie do 123 koni mechanicznych, moment do 104 Nm, a waga 210 kg. Plus 3 kg dla ABS-u. Do tego wygląda dużo nowocześniej i co tu dużo mówić, ma swój unikalny styl. I wiem, że hondziarze mnie za to znienawidzą, ale ten model podoba mi się dużo bardziej niż VFR 800 VT. Uważam, że chociaż Brytyjczyk ma pewne niedoróbki, to daje od siebie więcej charakteru niż bardzo zachowawcza VFR-ka, która ma w sobie tyle samo drapieżności co duży skuter.
W przeciwieństwie do poprzedniczki. Ceny model 955 spokojnie znajdziecie do 10 tysięcy złotych. Natomiast generacja 1050 zaczyna się dopiero od 12 tysięcy złotych i spokojnie wędruje do 20 tysięcy. I tutaj naprawdę zalecam szukanie zadbanego egzemplarza od właściciela, który zna swój sprzęt. Czyli powie Wam, kiedy wymieniał olej, w jakim stanie są klocki hamulcowe, tarcze, napęd. Jeżeli takiego spotkacie, to życzę Wam udanej eksploatacji. No dobra, hondziarze już pokrzyczeli, wylali na mnie wiadro pomyj. Cieszę się, że mogłem zrobić Wam dzień. A z racji tego, że w tym odcinku nie było do tej pory żadnej Hondy, to oto i ona, specjalnie dla Was i trochę też dla mnie. Honda Transalp 650, bo na 700 nie starczy tam kasy. Motocykl dostał łatkę tańszej Afryki Twin, bo wszystkiego ma mniej, jest też trochę skromniejszy, no i był tańszy. Ale czy to źle? To jest sprzęt, który na asfalcie nie przyspiesza, nie lubi hamować, a swoją aparycją nie zainteresuje nawet pana Mietka spod sklepu, który przecież chwilę wcześniej pytał się nas o przyspieszenie Rometa. I to z iskierką wokół, bo takim kiedyś jeździł jego bratanek. Dlaczego więc mówię o tym sprzęcie? Bo Transalp to jeden z najtańszych globetrotterów, jaki można sobie kupić, a przy tym jeden z najbardziej trwałych. Oczywiście wszystko się zużywa, szczególnie jak ma się na karku 20 lat i więcej. Więc wymieniasz daną część, serwisujesz i jedziesz dalej. Transalp został stworzony wyłącznie do pokonywania kilometrów. Nieważne po jakich drogach, ważne, aby wciąż jechać. Nie jest on wybitnym motocyklem offroadowym, kompletnie nie porywa na asfalcie, ale ciągle jedzie i jedzie i to jest jego najważniejsza cecha. A cała reszta jest w sumie zbędna. Jeżeli zależy Wam na pokonywaniu ogromnych tras, to nie ma lepszej drogi niż kupno Transalpa. Porządny serwis z wymianą zużytych elementów tak solidnie i ruszenie w drogę. Ten motocykl ma Wam dostarczać widoki, o których zawsze marzyliście, a nie adrenalinę na drodze. Czy ja Wam powiedziałem o mocy silnika? 4 żółwie mechaniczne. Wystarczy, aby solo zapakować kufry, dodatkową oponę, dętkę, zapas sucharów i objechać Kirgistan. Dziękuję i podziwiam takich ludzi. A skoro o emocjach mowa. Znacie Bikinga? Ten motocykl jest jak potwór z bajki. Do dzisiaj straszy swoją mocą, która oddawana jest bez żadnych elektronicznych kagańców. Nie chcesz spotkać takiego potwora w chłodny, deszczowy wieczór. On jest jak blokersi, tacy prawdziwi blokersi. Ale niewiele osób pamięta, że Honda również miała swojego Zbira i przepis na niego był w zasadzie bardzo podobny. Wziąć najmocniejszy silnik z najszybszego motocykla w swojej stajni i zbudować na tej podstawie Golasa. A ten silnik to nie byle co, bo pochodzi z potężnego Blackbirda XX, który walczył z Hayabusą o bycie najszybszym motocyklem lat 90., dopóki nie pojawiło się Kawasaki, nie wycięło ich obu. Tak właśnie było. I tak powstał model X11. Power Naked swoich czasów. Pojawił się przed Bikingiem i był dużo bardziej sportowy niż produkowane wówczas lokomotywy w postaci CB1300, XJR 1300 czy GSX 1400. Jednak inżynierowie spod wielkiego skrzydła nie byli tak odważni jak koledzy z Hamamatsu. I X11 nie dostał zbliżonych parametrów, co nasz kos w postaci XX-a. W imię lepszego oddawania mocy silnik poddano kilku zabiegom. Tu zabrano jeden z wałków wyrównoważających, tu zmieniono rozrząd na spokojniejszy, tu ucięto szósty bieg. Tu skubniemy, tam skubniemy i tutaj damy prostsze i będzie Wam lepiej. Tak nam mówią, jakoś w to nigdy nie wierzyłem. Ostatecznie z mocy 164 koni mechanicznych w X11 zostało tych koników 140 i 116 Nm. Mogło być więcej. Ale przy rozsądnej masie 220 kg na sucho, Honda i tak rozpędza się do blisko 260 km na godzinę. I choć teraz mamy mocniejsze i lżejsze motocykle, to X11 nadal potrafi cieszyć. To duży, stabilny motocykl z odpowiednią mocą, bez jakichkolwiek kagańców. I tutaj taka ciekawostka, mimo konkretnych gabarytów, ergonomia nie jest dopasowana do wysokich osób. Idealnie odnajdą się tutaj osoby o wzroście 1,75 m, 1,80 m. Na pokładzie znajdziemy już wtrysk paliwa oraz układ hamulcowy CBS. I teraz najważniejsze. Cena. Ta o dziwo jest bardzo przystępna, głównie dlatego, że ten motocykl nie zdobył dużej popularności, a mniejsza ilość tego modelu to także niższa cena. X11 spokojnie zakupimy do kwoty 10 000 złotych. Pamiętajcie jednak, aby zadbać mechanicznie takiego potwora, jeżeli będziecie próbowali wykorzystać jego moc. I ostrożnie na mokrym. Dobre opony się tutaj bardzo kłaniają. Pozdrawiamy Waldka, który jest równie nieugięty w komentarzach jak nasz X11 na drodze, co zainspirowało mnie do tego, aby umieścić ten motocykl właśnie na naszej liście. Mam nadzieję, że udało mi się podsunąć Wam kilka ciekawych modeli. Pamiętajcie, że kupno motocykla to dopiero początek, trzeba zadbać o jego stan techniczny i nie zapominajcie również o własnym bezpieczeństwie i komforcie. Jeżdżenie na moto to najlepsza rzecz, którą można robić w ubraniu. No właśnie, w ubraniu. A jeżeli zadbamy o odpowiednią odzież motocyklową, to będzie nam i wygodniej, i bezpiecznie, i lepiej będziemy wyglądali. Dobry kask to podstawa, a co wybrać, na co zwrócić uwagę i co ciekawego pokazuje się aktualnie na rynku, znajdziecie na naszym kanale.